Witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Sonic dwa i Green Hills. Czemu? Czemu? Nie dość, że Green Hills. Właściwie to więcej Green Hill niż w samym Green Hill, więc jeszcze bardziej wyeskalowali. A do tego jeszcze muzyka, która pojawiła się później w Sonicu C D. Znaczy później, wcześniej? Nie jestem pewien. Tu Sonic Warrior. Ten utwór wraz z wokalem pojawił się w japońskiej wersji czołówki Sonica C D. Jest to poziom, na którym można bardzo łatwo zdobyć mnóstwo kolejnych żyć. Nie wiem, czy ten poziom miał być początkowo pierwszym poziomem i uznali, że dwie gry, a właściwie to trzy gry z Green Hill, którym jest pierwszym poziomem, to trochę przesada. No ale z jakiegoś powodu i tak zdecydowali się, żeby tutaj zrobić Green Hill, zamiast chociażby przekolorować na jakiś inny kolor i zrobić, no nie wiem, nie Green Hill, tylko na przykład Yellow Hill. Trochę jeszcze zbiorę sobie pierścieni, żeby zdobyć kolejne życie. Mówię, na tym poziomie warto jest zbierać więcej pierścieni, więcej żyć, dlatego że kiedy gra się zrobi trochę trudniejsza, to życia się przydadzą. Zwłaszcza jeśli gramy na oryginalnym sprzęcie, bez zapisów. I jeśli nam nie wyjdzie, no to wtedy niestety zaczynamy od nowa. W sumie to nawet nie wiem. Zawsze grałem na zapisach, więc nie miałem game overów. Natomiast teraz podczas nagrywania nie miałem takiej potrzeby, dlatego że już nabrałem tyle praktyki, że po prostu nie ginąłem. No cóż, jest to stara gra jeszcze w czasach, kiedy gry nie miały zapisów i były na tyle krótkie, że chodziło przede wszystkim o to, żeby gra wydawała się warta swoich pieniędzy, dlatego że gry wtedy były strasznie drogie oraz strasznie krótkie. Więc jeśli gra trwała pół godziny, natomiast przejście jej zajęło, no nie wiem, osiem godzin ze względu na to przechodzenie w kółko i w kółko i w kółko, to wtedy wydawała się bardziej warta swoich pieniędzy. Tutaj trzeba uważać, trzeba się odbić ze sprężyny na sprężynę i skoczyć na to dziwne miejsce. Ten szmaragd chaosu jest naprawdę bardzo ciężki do zdobycia i to jest kolejny przypadek, kiedy tutaj na nagraniu wyszło znacznie łatwiejsze niż jest w rzeczywistości. Nie jest to aż takie trudne jak skakanie z chmurki na chmurkę i trzeba wiedzieć jaką chmurkę, żeby przypadkiem nie przeniknąć sobie przez chmurkę, która zachowuje się jak prawdziwa chmurka, czyli się po prostu przez nią przenika. Ale i tak znacznie ciężej zdobyć ten szmaragd chaosu od pozostałych. No ciężki jest. Trzeba skakać praktycznie na ślepo, a w wersji na Game Geara, ojeny, tam to już w ogóle jest tragedia. Trzeci akt ma strasznie dużo skoków na ślepo i to mi się strasznie nie podoba. Zwłaszcza, że ja tej grze po prostu nie ufam, bo nie wiem, czy tam są kolce, czy tam są inne sprężyny, no po prostu nie wiem. Jeszcze gdybym miał jakieś pierścienie, to może mógłbym się jakoś uspokoić, ale nie, nie ma pierścieni, no to jest cały czas taka paranoja. Teraz mamy bossa, którego możemy atakować tylko wtedy, kiedy nie jest kulką. Kiedy jest kulką, no to wtedy możemy się od niego odbić, więc jak go zaatakujemy, to w sumie nic się nie stanie. Tylko nie polecam atakować go dwa razy, dlatego że wtedy jest duże prawdopodobieństwo, że zginiemy.
Odbijemy się od niego, wylądujemy w ziemię, przekręci się i wtedy niestety oberwiemy. A tutaj, przypominam, nie ma spin dasha, więc nie można zrobić tak, że po prostu stoimy sobie w miejscu i po prostu spin dashujemy. Również ten boss może się poruszać na trzech ścieżkach. Może się poruszać górą, środkiem lub dołem. Bardzo dobrze sygnalizuje w tej wersji, jak się poruszy. W wersji na Game Geara oczywiście ekranik jest tak mały, że to jest po prostu tragedia. Serio. Nie grajcie w wersję na Game Geara. Sporo osób mi rekomendowało wersję, która jest fanowskim remake'iem, jest również dostępna na Androida. I to chyba jest najlepsza wersja, tylko jest tam parę rzeczy, które mi się nie podoba. Po pierwsze, zmienili tam fabułę. Możemy tam grać jako Sonic i Tails i przełączać się między nimi, co jest plusem. Minusem jest to, że zmienili fabułę, więc Tails nie został porwany, więc nie mógłbym mu dać karnego tenisa. Więc kogo Eggman porwał, skoro nie Tailsa? E, główny szmaragd. Nie no, to mi się po prostu nie podobało, że zmieniona była fabuła. Rozumiem, że to po to, żeby można było grać jako Tails, ale jakby na przykład zrobić tak, że kiedy wybierzemy Tailsa, to wtedy Sonic jest porwany. Co wydaje mi się, że byłoby nieco lepsze. No nie wiem, jakoś nie podoba mi się wciągnięcie głównego szmaragdu w Sonica dwa, chociaż było wciągnięte naprawdę wiele innych postaci. Również Sonic jeden w wersji ośmiobitowej ma fanowski remake od tych samych twórców i obecnie twórcy pracują nad połączonym remake'iem Sonic Chaos oraz Sonic Triple Trouble. E, Tutaj trzeba uważać, dlatego że te platformy przesuwają nas na bok i nie do końca wiadomo, czy to nas przesunie w lewo, czy to nas przesunie w prawo, czy może... No, nie wiem. Warto się tutaj trzymać na środku, dlatego że na środku po prostu jest bezpiecznie. Ta sekcja platformowa wydaje mi się po prostu zła. Zła, dlatego że musimy synchronizować kilka platform, tak żeby nie wpaść w kolce. O, na przykład tutaj. No po prostu jeśli bym zaczekał na tej platformie, to wtedy po prostu wpadłem w kolce, więc muszę spaść. Na tym poziomie powracają kolejki górskie, z których możemy wyskakiwać w odpowiednim momencie. Ja lubię wyskakiwać wtedy, kiedy są wysoko, co by mnie tutaj akurat zgubiło. Tutaj po prostu pamiętam, że nie wolno tutaj skakać, dlatego że tutaj są te kolce. Musimy się przez nie przebić, a do tego potrzebny jest tam ten wózek. Jeśli nie mamy wózka, no to wtedy niestety musimy się cofnąć po ten wózek i nie podskakiwać. Tam jest ukryta chyba jakiś sekret, nie pamiętam. Coś tam jest, ale pamiętam po prostu, żeby tutaj nie podskakiwać, bo to się po prostu nie opłaca. Taki zapadł w pamięć. Drugi akt, a to oznacza, że w tym akcie jest ukryty szmaragd chaosu, który jest ukryty w złym miejscu, po prostu złym. Kto wpadł na pomysł, żeby ukryć szmaragd chaosu za ścianą, przez którą można przebiec? Kto by się tego domyślił? Ja bym się tego nie domyślił i wiem o tym tylko dlatego, że sobie obejrzałem w poradniku w internecie, bo za Chiny ludowe bym tego nie znalazł. To po prostu nie miałbym szans. Potem musimy przejść przez mały tor przeszkód i mamy szmaragd chaosu. A teraz nawrotka przez tą samą trasę, dlatego że z tego co wiem, to chyba nie ma tutaj żadnej ścieżki, żeby po prostu iść sobie dalej. O! Kolejny sekret ukryty w ścianie. Zupełnie tego nie planowałem, ale miło, że dostałem kolejne życie.
Ale zupełnie o niej nie wiedziałem. Zupełnie przypadkiem wyskoczyłem, tak trochę z głupoty. Zresztą kto wpadł na pomysł, żeby robić ściany, przez które po prostu można sobie przechodzić? Jak ktoś miałby się tego domyślić? Zwłaszcza, że w tej grze szmaragdy chaosu są cenne, dlatego że odblokowują ostatnią strefę, więc nie byłoby fajnie przegapić szmaragd chaosu tylko dlatego, że twórcy sobie pomyśleli, a schowajmy sobie w ścianie. Bez żadnej wskazówki, że akurat w tą konkretną ścianę można wskoczyć. Na przykład w Sonic trzy Knuckles było dosyć sporo takich ścian, w które można było wejść, ale było tam wyraźnie zaznaczone. Widać było takie jakby wgłębienie, był taki efekt trójwymiarowości, więc było widać, że akurat tam można wejść. Natomiast tutaj nic. Zero. Żadnych wskazówek. A tak poza tym ten poziom nawet nie jest zły, taka po prostu klasyka. W ogóle ta gra ma całkiem niezły design poziomu, zakładając, że akurat w danej strefie ma. Jest to strasznie nierówna gra. Są momenty, które są po prostu tutaj świetne, a są momenty, które są tutaj po prostu okropne. Akurat Gimmick Mountain moim zdaniem się zalicza do tych lepszych momentów. Przynajmniej w poprzednim akcie, dlatego że ten akt jest po prostu zły. Jest tutaj tyle pamięciówki, że głowa mała. Znaczy, tutaj jeszcze nie ma tragedii, późniejsze momenty gry są gorsze, ale tutaj ta platforma jest bardzo wredna. Bardzo. Jeśli będziemy sobie po prostu na niej stać, to po prostu wpadniemy w kolce. Jeśli wybijemy się z tej sprężyny pod złym kątem, wpadniemy na kolce. Tutaj spanikujemy, zeskoczymy z platformy, wpadniemy na kolce. Tutaj nie zeskoczymy, wpadniemy na kolce. No, tutaj bardzo łatwo można wpaść na kolce, a niestety wpadnięcie na kolce tutaj oznacza natychmiastowy zgon, dlatego że mamy zero pierścieni. Tutaj również należy zachować zimną krew, dlatego że te kolce to tylko straszak i może sobie tutaj po prostu postać. Naprawdę, ten poziom jest strasznie stresujący. No dobra, ale teraz mamy bossa i niestety przez tą stresującą sekcję trzeba było przechodzić, gdybym zginął akurat na tym bossie. Na tym bossie polecam się toczyć w jego nos. Najlepiej tak, kiedy boss jest bardziej ze środkowej strony ekranu. Wtedy mamy więcej miejsca na uniknięcie kamieni. Zawsze spadają tylko dwa kamienie, zawsze chyba w tym samym miejscu, więc jeśli się trzyma z prawej strony, no to wtedy te kamienie na nas nie spadną. Jest to dosyć prosty boss. Jeśli odpowiednio się w niego wtaczamy, no to wtedy zadamy mu, mu obrażenia bez większych problemów. O, teraz spadły trzy kamienie. To już coś innego. Większy poziom trudności. No cóż, można to uznać za drugą fazę. Za co chyba można pochwalić twórców. Lubię tego bossa. Moim zdaniem jest całkiem nieźle zbalansowany. Ma dosyć niezłą trudność, fajną strategię, a jednocześnie nie jest przegięty. Podoba mi się. Bardzo mi się podoba. Do tego jeszcze kolce sugerują, żeby nie skakać na niego, tylko się w niego toczyć, dzięki czemu wiadomo, jak go zaatakować. Gra tak subtelnie sugeruje, żeby zaatakować w ten sposób, bo wiadomo, że mamy dwa rodzaje ataku, toczenie się oraz skakanie. Jeśli są kolce, żeby nie skoczyć, no to co? Wtoczyć się. I to działa. Niezły pomysł.
Scrambled Egg Zone. Nie cierpię tej strefy. Nie cierpię, nienawidzę, nie toleruję, bo to jest jedna wielka pamięciówka. Jeden wielki labirynt. Widzicie te rury? To jest główny problem tego poziomu. Aj, nie mam pojęcia, czy w ogóle w tym miejscu da się przeskoczyć. Za każdym razem tutaj obrywam. W tych rurach, kiedy jesteśmy i jest jakieś skrzyżowanie, to jak naciśniemy w odpowiednią stronę, to wtedy tam skręcimy. I są momenty, w których po prostu trzeba pamiętać, gdzie iść. Do tego jeszcze takie labiryntowe momenty są nie tylko w tych rurach, ale również cały poziom jest dosyć labiryntowy. Jeśli wpadniemy w złym miejscu, to jest bardzo duże ryzyko, że gra nas cofnie przez naprawdę spory fragment, albo bezczelnie wrzuci nas na kolce. Na przykład tutaj. Spadliśmy na tą platformę i trzeba było skoczyć w lewo. Jakbym skoczył w prawo, to bym się cofnął. I to jest takie irytujące. Nie cierpię tej strefy. Za dużo pamięciówki. Kto wpadł na pomysł, żeby ta strefa była tak skupiona właśnie na pamięciówce? Zwłaszcza, że to jest finałowa strefa tej gry, jeśli nie mam wszystkich siedm... e, sześciu szmaragdów chaosu. Niestety w tej grze nie ma siedmiu, nie ma Super Sonika. Jest tutaj tradycja z Sonika jeden, a nie z Sonika dwa szesnastobitowego. I ukończyliśmy poziom w miarę szybko, tylko dlatego, że wiedziałem, gdzie iść. I zajęło mi kilka prób, zanim się nauczyłem właśnie, gdzie należy iść. Do zobaczenia w następnej części. Zagrajmy w Sonic dwa.